Wczoraj przyszła moja przesyłka z Floribundy, ze szkółki Floribunda. Moja ulubiona szkółka, mają naprawdę piękne sadzonki i piękne rośliny. Trochę jestem zjajana, bo latam i przynoszę co potrzeba. Wczoraj czy przedwczoraj przekopałam ten kawałek tutaj. Zdjęłam murawę. Głęboko przekopałam, wrzuciłam trochę ziemi gnojowej od konia. <clears throat> Trochę skórnika. Nie wiem, czy nie przesadziłam, bo mówią, że tych nowych sadzonek z gołym korzeniem nie należy sadzić w zbyt żyznej glebie, żeby nie spalić tych korzonków młodych, a pozwolić im się rozrosnąć. Także nie wiem, ale myślę, że będzie ok, bo tutaj jest stanowisko okropnie niekorzystne dla róż. Tutaj jest warstwa ziemi, natomiast pod spodem jest już piasek. Gdzieniegdzie trochę gliny. Jestem okropnie zadowolona, po prostu okropnie. Dlatego, że dostałam tą przesyłkę wczoraj 12 róż i jedną za darmo. Ja jestem pazerna na gratisy. Proszę, Kicia sobie siedzi. Więc bardzo się ucieszyłam, bo to znaczy, że miałam przesyłkę jakby za darmo. W dodatku róża, którą dostałam gratis. Sprawdziłam sobie, jest po prostu piękna. Róża kanadyjska Morden Blush. Taka różowiutka, odporna na mrozy i tak dalej. Także teraz tylko trzeba jeszcze znaleźć kolejne miejsce na nią. Tutaj jest raz, dwa, siedem otworków. Tutaj pod chojakami już sobie rosną wsadzone w zeszłym miesiącu trzy róże parole. Z tyłu wsadzimy od Stanisława Żyły dwie wenrozy, które są siostrami Chopina. To są bardzo wysoko rosnące róże, różowiutkie, zdrowiutkie. Także zobaczymy. Tutaj na razie przyniosłam kilka. Będzie też hot chocolate, którą kiedyś miałam, ale rosła też w bardzo złych warunkach, bo w skrzyni jakiejś, gdzie obok były lawendy i ta ziemia była zbyt wapienna. Ona mi po 2 latach zamarła, nie rosła za dobrze, ale jest przepiękną różą w moim ulubionym, oho, takim miedziano-ceglastym kolorze. Obłędna. O proszę, kiciunia. Kiciunia mi pomaga, kury mi pomagały, rozgrzebują mi tutaj stanowisko pracy. I teraz tak, co to jest? No, to są dwie wenrozy tutaj. Zobaczcie, jaka sadzonka, jakie ma gigantyczne te Pędy. To są właśnie sadzonki z tej szkółki Floribunda. Jeszcze się nigdy w życiu nie zawiodłam, już kilka razy od nich zamawiałam. Wszystkie sadzonki są po prostu rewelacyjne. Piękne, piękny korzeń, piękne, grube gałęzie. <clears throat> Chociaż te z Rosa Ćwik też były ok. Będzie też tutaj terakota. <laughs> Ta przyszła pomagać. No. <clears throat> Będzie też terakota, też w takim ceglastym kolorze. Kupiłam kilka w tym kolorku takim pomarańczowo-czerwonym. Dwie czekolady, dwie hot chocolate, dwie terakoty i jedną super trooper, która jest taka bardzo ogniście pomarańczowa i jedną tą Cinco de Mayo, która jest też taka ceglasta, poszarpane ma takie płatki, nie jest jakaś tam za wielka, więc w sam raz. O, całe towarzystwo. Dzisiaj pogoda jest fajna. Profesor poszedł na grzyby, a ja tyram. Tyram. Tutaj przywiozłam trochę ziemi od konia. Jeszcze powyciągam tą słomę, bo to jest takie świeższe, ale ogólnie ta ziemia już ma <clears throat> 2 albo 3 lata. I zobaczcie, czarne złoto. Jest po prostu genialnie przerobiona przez robaczki, nie robaczki. Przyniosłam też sobie wiaderko gliny, którą mamy zaraz za bramą w lesie. Także jest to wygodne, dlatego że tutaj na tym stanowisku jest okropnie sucho i piaszczyście. Więc tą glinę pomieszam z tą ziemią tutaj rodzimą. Będę sadzić, jestem po prostu w niebo wzięta. <clears throat> Malutka za mną chodzi. Wchodzi mi do łóżka, wchodzi mi do kuchni. Problem jest jedynie taki, że ten gad czarny okropnie ją z domu goni. Po prostu jest zazdrosny. Ale ona się nie daje. I cały czas przychodzi. Ale śpi sobie głównie na podwórku. O, także tak to wygląda. Ja nikomu nie radzę, jak sadzić róże, bo sama nie jestem ekspertem. Ale mam już pewne wnioski po sadzeniu jesiennym, zeszłorocznym i 2 lata wcześniej. <clears throat> Także mniej więcej mam swoją metodę. Śmieszy mnie, jak ktoś pokazuje i ma się za wielkiego doradcę. Ktoś, kto ma ogród, nie wiem, 2-3 lata i komu się w miarę różyczka udała, czy tam jakiś inny kwiatek i zaraz jest ekspertem online w sieci i doradza i głupoty gada. Bardzo często łapię takich ekspertów. Ja oglądam bardzo dużo różnych filmików o różach, o kwiatach, w ogóle ogrodach. Bardzo to lubię. I po prostu uszy puchną, co niektórzy gadają z bzdury o cięciu jesiennym.
róż, żeby ściąć róże przed mrozami na przykład. Albo coś. Coś to komuś się udało w zacisznym ogródku otoczonym jakimś murkiem. To nie znaczy, że uda się komuś innemu. I można naprawdę zrobić dużo złego, doradzając takie pierdoły. Także naprawdę apeluję, bądźcie ostrożni. Słuchajcie tylko kogoś, do kogo macie stuprocentowe zaufanie, bo można sobie spierdzielić fajne rośliny, lecąc i zaraz realizując te porady domorosłych ogrodników. Ja nikomu nic nie radzę, bo sama jestem amatorką kompletną. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie, jak to na wiosnę będzie. No i to będzie taka weryfikacja. Zobaczymy. Tutaj do tych róż dowalimy jeszcze trochę tego, też tej czarnej ziemi od konia. I zobaczymy, co to będzie. Jeżdżą dzisiaj od rana, słuchajcie, po całej wsi te beki takie na szambo, bo szamba u nas nie ma. Mają robić szambo dopiero, nie wiem, czy w przyszłym roku, już tak od kilku lat co roku mają robić i nie robią. No, ale teraz wzięli się ostro. Listy każdemu poprzysyłali razem z ostatnim rachunkiem za wodę, że trzeba mieć koniecznie umowę na odbiór szamba i na wezwanie gminy, bo zaczynają się kontrole i na wezwanie gminy trzeba będzie okazywać systematyczne rachunki, że się opłaca wywóz szamba i trzeba mieć umowę. Tego wcześniej nie trzeba było mieć żadnej umowy na wywóz szamba. Także chyba trochę ludzi się przeraziło i od rana dzisiaj szambiarki jeżdżą. A tak normalnie na wsi bez kanalizacji to chyba nie muszę nikomu mówić specjalnie, co się robi. O, idzie profesor i koń za nim, jego wierny koleżka. <laughs> Poduszeczkę dla kotki zostawiłam, ale zmokła. Dobra, już za długi ten filmik, idę sadzić róże. Trzymaj ta się tam.